Witanko z rana przy świetle dziennym. Jak widzicie, w tym oto pudle przyszedł mi właśnie ten Telefunken. Oczywiście jak to ja, zanim go pokażę, najpierw go troszkę poczyściłem. Chociaż nie wiem, czy mi tutaj słońce za bardzo nie razi. Może przymknę bramę. Przymknąłem bramę, włączyłem światło. Myślę, że takie oświetlenie będzie lepsze, żeby go pokazać. Także poza czyszczeniem tutaj poodciągałem drutem wgniecenie. Tylko takie pryszcze zostały, ale to też da się troszeczkę wypłaszczyć, także praktycznie nic nie będzie widać. No wygląda to zdrowo. Głośniki i subwoofery mamy takie z boku, no jeszcze tutaj trochę brudu, ale jak to ja będę jeszcze nad tym pracował, żeby to wyglądało idealnie. To jest tylko brud. Większość już go zdjąłem z obudowy. No, myślę, że subwoofery są jakieś chyba 10 cm, może 12, nie ma w tej chwili miarki. Później to sprawdzę, ale chyba 10. No nie jest to za ciężkie, jest tylko długie jak JVC i Sharp nie, bo Sharp to ma 68 cm, Sharp ma 75 razem z tymi uchwytami i Sharp jest o wiele, wiele grubszy, chyba z jakieś 10 cm grubszy jest, także to jest taki mały boombox powiedzmy, ale myślę, że jak na takiego małego powinien ładnie grać, przynajmniej ja na to liczę. Nie musi jakoś mega mocno grać, ale żeby ładnie grał. CDS, oczka jeszcze nie czyściłem, później się tym zajmę. Jest pasek, komora na baterię zdrowa z tasiemką, żeby wygodnie było baterię wyjmować. Tabliczka znamionowa. Zobaczcie sobie teraz na żywo, jak to wygląda, bo wcześniej tylko zdjęcia pokazywałem. Antena ładna cała. Także daję na pauzę i nic, tylko sprawdzić, jak to gra. Ja liczę na to, że to zagra ładnie, bo no nie chcę zapeszać, ale przeważnie mam szczęście do tych sprzętów. Podejrzewam, tak obstawiam, zanim to włączę, bo jeszcze tego nawet nie włączyłem, że to może zagrać podobnie jak DT75. Może nie tak ładnie, nie tak detalicznie sopranowo, ale chyba raczej trochę mocniej. Także chwila, moment. Dobra, podłączyłem to z drugim telefonem przez Bluetoucha. Wyświetlacz działa, no ale powiem Wam, że rozczarował mnie ten dźwięk, pierwsze wrażenie. Myślałem, że druga gałka jest od basu, a tu jest tylko głośność i skala.
Skala manualna i skala na przyciskach. Jest tylko equalizer komputerowy, taki, gdzie te ustawienia wszystkie tak, no nie robią one wrażenia. Te subwoofery z boku niby drgają, ale gra to coś jak Sharp GX10 na radiu czy na AUXie, gdzie myślałem, że on jest zepsuty, bo Sharp gra tylko na CD, na USB. Może i tutaj jest tak samo, ale te subwoofery drgają, słychać, że one grają, pracują, tylko to ma lichy dźwięk, coś jak taki trochę lepszy DT30 Panasonic. Bas jakiś taki bez sensu, nie jest soczysty, soprany są słabe, średnich sporo. A pokombinujmy z tym equalizerem. Jest jakiś tryb 3D tutaj, rock, 3D. 3D ma mało basu, ale przestrzeń trochę lepszą, flat, classic, pop, pop najbardziej głuchy, jazz najwięcej sopranu, ale basu mało, rock najwięcej basu, ale też sopranu mało, także w sumie trochę bez sensu te ustawienia. Ciężko się zdecydować w ogóle, na jakim go słuchać. No ale chyba jednak póki co ten rock zawsze najlepiej się sprawdza. No pokażę wam, jak subwoofery pracują. Widać, że drgają. Oj, teraz muzyka musi się rozkręcić. Najlepiej jak ją pogonię. Ale to jest taka muzyka, że się będzie to, mamy Transwave'a mojego ulubionego. Tutaj będzie łoić niemiłosiernie. To powinno łoić niemiłosiernie, ale to jest niestety słaby sprzęt i na nim to łoić nie będzie. Ale zobaczmy, jak pracują subwoofery. Całkiem one sobie skaczą, ale to jest coś takiego jakby trochę dla picu zrobione, jakby jakieś bardzo miękkie te gumy były, chociaż chyba nie są, no niby normalne, no ale no nie wiem, nie robi to na mnie wrażenia. No do DT75 to na pewno to nie może podskoczyć, absolutnie. Jak już coś, to coś poniżej.
Do DT505 też nie może basowo by było troszeczkę lepiej, podejrzewam. Raczej tak, ale <coughs> DT505 na pewno dźwięk ma o wiele ładniejszy. Także ciężko to z czymś porównać. I tak jak mówię, chyba tylko z zepsutym radiem w Sharpie i AUXie. Chyba że nie, to niemożliwe, żeby on grał na CD lepiej. Bo w końcu teraz słucham na Bluetouchu, także subwoofery tutaj widać pracują, ale po prostu to jest słaby sprzęcik, także no trochę się tym razem przejechałem. Zbędny to był zakup, ale trochę go doczyściłem. Odgiąłem kratkę, która była wgnieciona, jeszcze trochę te brustki po wyciąganiu tej kratki małym śrubokręcikiem nastawię i spróbuję go sprzedać. No i to tyle testu tego sprzętu. Nie chce mi się go nawet testować, bo wiem, że to nie będzie robiło na mnie wrażenia. Po takich potworach, jakie ostatnio testowałem, to to jest cienki bolek. No, to na tyle. Zmykam, hej. A no może jeszcze wam pokażę, że CD też tutaj gra, bo mam tylko płytę Mozarta niestety w garażu. Ale jak widać gra płynnie. No poza słabym dźwiękiem przynajmniej to jest funkcjonalne, bardzo funkcjonalne, bo jest równie funkcjonalne jak najnowszy JVC NB200. Chociaż nie wiem, czy czyta MP3, to jeszcze będę musiał sprawdzić, ale też nie mam w garażu takiej płyty. Przynajmniej audio czyta bez problemu. Ma wyświetlacz podświetlany. <clears throat> Nie jest taki raczej wielorzędowy jak w JVC, no ale to jest najbardziej zbliżone do JVC. Ma USB, ale niestety w Extra FAT32 nie czyta, bym musiał wziąć drugiego pendrive'a skonwertowanego w zwykłym FAT32. Tak, w Sharpie pewnie by tutaj chodził. No radio też działa, funkcje USB jest, Bluetouch działa, tuner. Można stroić albo tą gałką tu u góry manualnie. Może od razu przekręcę na jakąś znaną mi eskę na 1049. Przynajmniej łatwo jest sobie znaleźć tą gałką radio. O.
Nosić to, co chcę, to co moje jest moje, co jara mnie, w razie co, nie wiem przecież jak i gdzie. To jest pieśń tak ku wolności, tej wolności, co chciałbyś ją
No faktycznie będę musiał to kiedyś porównać z Sharpem na radiu, gdzie oczywiście to radio na Sharpie gra 3 razy słabiej niż cała reszta, czyli pewnie coś podobnie jak to tutaj. Tutaj wszystko tak zagra, i USB, i CD, Tak słabo jak Sharp na tej opcji, która dla mnie w niezrozumiały sposób gra słabo. I to nie jest tylko wina mojego egzemplarza w Sharpie, że radio gra słabo i AUX, bo czytałem opinie innych, tam po prostu tak już jest, że te dwa źródła grają słabo, tam tylko USB, CD i iPod gra mocno. A tutaj wszystko będzie grało tak samo słabo jak te dwa słabe źródła w Sharpie. No i tyle. Tutaj mamy jeszcze gałki od mikrofonu, od <clears throat> no tak, w JVC, od gitary i od mikrofonu, wejścia z przodu, słuchawki, AUX. No jest to funkcjonalne, ładne, ale słabe, dla mnie niepraktyczne. Ale ładne to jest, w pełni sprawne, nic nie jest uszkodzone, nic nie jest połamane. Ale no niestety na mnie to wrażenia nie robi. No dobra, to już chyba koniec, więcej tutaj raczej nie będę się tym ekscytował. Nie wiem, czy jeszcze to z czymś zobaczymy. Najprawdopodobniej szybciej to sprzedam, niż będę to dalej testował. Także już teraz zmykam. Trzymajcie się, hej.